Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasi koledzy i koleżanki słyszą was inaczej niż wy sami? Dlaczego, gdy słuchacie samych siebie nagranych, brzmi to inaczej? Jest to spowodowane tym, jak dźwięk rozchodzi się wokół nas. Pierwszym sposobem, w jaki siebie słyszymy, jest to moment, gdzie usta mówią i dźwięk pada na ścianę i wraca do nas, do naszych uszu. Druga droga jest to dźwięk, który jest bezpośrednio kierowany do naszych uszu. Trzecia droga jest to dźwięk, który idzie po naszej czaszce bezpośrednio do ucha, tak jak było to w pozytywce. Jeśli chcecie bardziej usłyszeć to, jak was słyszą wasi koledzy i koleżanki, weźcie dwie duże kartki i przyłóżcie sobie je do uszu, jak mówicie. Wtedy usłyszycie bardziej to, w jaki sposób wasi koledzy i koleżanki was słyszą.